Marek Szkopek, człowiek, który litrami już zjeździł kawałek Europy, jeżeli chodzi o tory wyścigowe. Witam Cię, Marku.
Witam wszystkich.
E, mamy ze sobą dwa motocykle, które są tegorocznymi nowościami. Nowy G S X R tysiąc i nowy R jeden. Chciałbym Cię zapytać, e, co sądzisz o sprzęcie, który reklamowany jest jako zupełna nowość? Mam tu przede wszystkim na myśli nową charakterystykę silnika. Czy to Ci pasuje?
E, tak, jeżeli chodzi o jazdę na przykład taką typowo wyścigową, na pewno jest to plus dla Yamahy, że to wprowadziła, ponieważ e, dużo mocniejszy jest ten teraz silnik, dużo bardziej, dużo łatwiej, ładniej oddaje tą moc e, tego silnika, bo poprzednie modele były takie lekko elektryczne. E, może miały też power, ale mówię, no tak stopniowo oddawały moc, ten jest bardziej taki, bardziej agresywny.
G S X R od modelu K pięć, K sześć mają opinię takich troszeczkę mm, no, przymulonych, może wykastrowanych. Czy na przykładzie tego, który stoi za Tobą, jesteś w stanie tę opinię potwierdzić, zdementować?
Tak, na pewno mówię, jeżeli chodzi o R jeden i o G S X R, to G S X R bardzo dużo łagodniej oddaje tą moc. Jest taki, e, bardziej elastyczny.
Wyścigówki to nie tylko silniki. Tak naprawdę wielu twierdzi, że silniki są gdzieś tam na drugim miejscu. Zaczynamy chyba tak naprawdę od zawieszeń, jeżeli mówimy o jeździe na torze. No i jak to wygląda w tej kwestii?
Tak, to prawda, tutaj też, e, Yamaha króluje, ponieważ, e, dużo łatwiej się prowadzi, dużo łatwiej jest przełożyć ten motocykl z zakrętu w zakręt. E, jedynym seryjnym minusem R jeden jest to, że ma za wąską kierownicę. W G S X R jest troszeczkę ona szerzej, więc to nam ułatwia też, e, przenoszenie tego, e, motocykla z zakrętu w zakręt.
Jeżeli chodzi o walory sportowe, to tutaj faworytem będzie na pewno R jeden. Pytanie, czy różnica w cenie uzasadnia przewagę Yamahy?
Cena jest porażająca, bo jest strasznie wielka, ale myślę, że można tym motocyklem naprawdę szybko jeździć, wygrywać i myślę, że jeżeli się w sezon pakuje, załóżmy tam dwieście tysięcy, to cena już naprawdę nie gra roli.